Na takiej wysokości przejdź nad moją głową, nad moją głową przejdź. Za blisko drzew, za blisko drzew. Dobrze, leć. Na równych obrotach, na równych obrotach. Na równych obrotach. Przejdź ładnie, przejdź ładnie nade mną. Ładnie, ładnie. Do góry, do góry, gazu, gazu. I jeszcze raz zrobisz to samo. Nabierz wysokości, nabierz wysokości. Nabierz wysokości, sterówki w dół troszkę. Pełen palnik. Nabierz wysokości, nabierz wysokości do 50 metrów. Gazu. Nabierz wysokości. Troszkę sterówki zaciągnij, troszkę sterówki zaciągnij. I gaz, pełen gaz. I leć na takiej wysokości jeszcze z kilometr do przodu. Nad tymi domami zakręcisz. Na razie w kierunku domów leć. Nie zniżaj się, nie zniżaj. Trzymaj obroty tak jak masz teraz. Dobra, teraz zacznij robić zakręt. Ale z dodaniem gazu, z dodaniem gazu. Dodaj gazu. I teraz, Tomek, będziesz lądował, także przyziemisz. Leć na mnie, leć na mnie i cały czas troszeczkę się zniżaj. Troszeczkę, troszeczkę. Tak, żebyś nad startowiskiem miał jakieś 5 metrów.
Prawą sterówkę, prawą sterówkę zaciągnij, prawą sterówkę zaciągnij. Prawą sterówkę, prawo, jeszcze, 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 nie na drzewa. Prawą, prawo, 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 prawo. Jeszcze prawą, jeszcze prawą. Dobra, teraz zwalniaj, troszkę zmniejsz obroty, zmniejsz obroty. Zmniejsz obroty. Jak miniesz skarpę, prawa sterówka, prawa sterówka. Prawą, prawą w dół, prawą w dół, prawą w dół, prawą w dół, prawą w dół i do lądowania. Prawą w dół, prawą w dół. Wyłącz silnik, wyłącz silnik, wyłącz silnik. Wyłącz silnik. Dobra, jeszcze raz na krąg, jeszcze raz na krąg. Jeszcze raz na krąg. Do góry, do góry. Tomek, do góry, zaciągnij troszkę sterówki i gazu więcej. Więcej gazu, zaciągnij sterówki. Troszkę. Nabierz wysokości. Nabierz wysokości. Nabierz wysokości. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.